Wszystko, co słyszałeś do tej pory o inwestowaniu, to kompletna bzdura. Niestety, wcześniej nie mogłem podzielić się z Tobą tą informacją, ale teraz mam nieograniczone prawo, by to zrobić. Od początku 2025 roku w Polsce oficjalnie ruszył projekt inwestycyjny, który pomaga wszystkim obywatelom uzyskiwać dodatkowe dochody dzięki inwestycjom. To prawdziwy przełom, który zmienia zasady gry na rynku inwestycji. Dlaczego to takie ważne? Współczesna gospodarka wymaga nowych rozwiązań, a obywatele oczekują od państwa zdecydowanych działań. Masowe zwolnienia w zakładach pracy, wzrost podatków, inflacja i spadająca siła nabywcza to problemy, które dotyczą nas każdego dnia. Przez długi czas rynki finansowe były niedostępne dla zwykłych ludzi, bo bez specjalistycznej wiedzy nie dało się tam zarobić. Czas to zmienić. Liczby mówią same za siebie. W pierwszym miesiącu działania platformy dołączyło ponad 50 tysięcy osób. Minimalny dochód uczestników wyniósł 45 tysięcy złotych już w pierwszym miesiącu. Wszyscy ci ludzie odnieśli zysk. Ty też możesz. Projekt powstał dzięki wsparciu najlepszych specjalistów z Polski, a także ekspertów z międzynarodowych firm. Silne wsparcie finansowe i technologiczne zapewniły także osoby z czołówki najbogatszych ludzi świata oraz wpływowi polscy przedsiębiorcy. Narodowy Bank Polski dba o przejrzystość i bezpieczeństwo platformy, tak by każdy obywatel mógł realizować swoje cele finansowe. Kupno własnego domu, zakup nowego samochodu, dostęp do wysokiej jakości edukacji. I wiele więcej. Twój pierwszy krok do wolności finansowej zaczyna się teraz. Wystarczy, że masz smartfon lub laptopa. Zostaw swoje dane kontaktowe w formularzu rejestracyjnym. W ciągu 24 godzin zadzwoni do ciebie doradca, aby potwierdzić rejestrację. Platforma jest dostępna wyłącznie dla obywateli Polski. Określ, jaką kwotę jesteś gotów zainwestować. Zaczynasz od 1050 zł, a możesz zarobić nawet 45 tysięcy złotych w pierwszym miesiącu. Gwarantuję ten wynik każdemu, kto zrobi pierwszy krok już dziś. Bez skomplikowanych strategii, bez niekontrolowanego ryzyka. Program działa całkowicie automatycznie i zarabia 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, bez Twojego udziału. Mądrzy ludzie nie przegapią tej okazji. Zarabianie pieniędzy nigdy nie było tak proste jak teraz.